No hej, i witam serdecznie. Dzisiaj z lasu. I tak, jak widzicie, wytargałem sobie z pomieszczenia taki wózeczek, żeby nie dźwigać, bo dzisiaj celem będzie sprzątanie. Jest to takie ustrojstwo po lodówce. O, zobaczymy jak to. I położyć sobie można worek i tego nie targać. Także wygodne ustrojstwo. Dzisiaj bez Jagłoni, Jagłonia w kinie. Plan jest taki, idę tym laskiem, który niedawno pokazywałem. Mam na mapie zaznaczone 6 miejsc albo więcej takich, że tak powiem, drobnych skupisk. Coś tam z nich skasujemy. No i będziemy widzieć się co jakiś czas. Dobra, ja lecę dalej. Do zobaczenia przy jakimś tam pierwszym miejscu. Ok, to jest jedno z nich. Niestety nie wytargam tego. Tutaj jest brzeg ulicy, jest przejście przez las. Kawałek zderzaka, ale jest centralnie pod drzewem wkopane. Nie idzie tego wyciągnąć, także tam jest jeszcze jakiś śmieć. Zobaczymy się za chwilę. No i tak. Pierwszy punkcik posprzątany. Tutaj są śmieci. My idziemy tam do punktu numer 2 zaznaczonego u mnie na mapie. No i oczywiście po drodze zbieramy pojedyncze rzeczy. I tyle. Do zobaczenia znów za chwilę. No i tak dotarliśmy do drugiego mojego punktu na mapie. Pod jednym drzewem takie wysypisko. Także biorę się i zaraz wracam. No i od razu lepiej kolejne miejsce. Więc idziemy teraz w tą stronę i kolejne miejsce zaraz wam pokażę. Tutaj po drodze jeszcze trochę styropianu. Nie powinno tego dziadostwa być w lesie, więc też to wygarnę. I tyle. Ok. Styropian wywędrował. Jeszcze jakieś flaszki. Worek już się napełnia. Znowu idziemy dalej. Oczywiście takie pojedyncze znaleziska też lądują tu w worku. Figa zadowolona. Ja pomimo, że pogoda nie jest jakaś super, to już, że tak powiem, troszeczkę mokry. Dobra, lecę dalej. Tylko to oczywiście zabiorę.
Wszędobylskie rzeczy samochodowe. Oczywiście było to pełne jakichś tam odpadów, zostało wysypane przed chwilą. Też wychodzi z lasu. No tak, kawałek od tej trasy, co szedłem. Nie wiem, komu się chciało to przywlec do lasu. Wyrzucić kawałek plastiku. No ale oczywiście zabieramy. No i tak, rozejście dróg. Przeszedłem nie wiem ile metrów. Odhaczyłem dwa punkty z mapy, którą wam gdzieś tam wkleję. Worek, jak widzicie, rośnie. Tych punktów po drodze drobnych jest masa. Oczywiście takich pojedynczych rzeczy. Ja chyba teraz odpalę mapę i zobaczę, gdzie jest najbliższy kolejny punkt. Dobra. Ok, mapa sprawdzona. Wychodzi, że w tym kierunku zostało mi jeszcze 5 punktów, w tym ten bardzo duży, bardzo duże wysypisko, także dzisiaj myślę, że jeszcze przynajmniej 3 punkty uda się ogarnąć. Mam jeden worek, bo stwierdziłem, że na spokojnie. Ze względu na to, że no, nie czułem się dzisiaj za dobrze, także zobaczymy, jak to pójdzie. Lecę dalej. A tutaj oczywiście kawałek monitora, a raczej jego obudowę. Typowy śmieć leśny, prawda? Okej, zapomniałem o tym miejscu zupełnie. Ach, i tak. Nie wiem, czy się zabiorę z większą ilością punktów, które oznaczyłem na mapie, bo przede mną coś takiego. Mam jeszcze jakieś drobne. Uff, ciut się zmachałem. Też tu widzę, że ktoś obierał. Muszę założyć rękawiczki, ale to jest kawałek miedzi nieobrany. No dobra, biorę się za sprzątanie. Okej, to miejsce wygląda tak. Tam też już nie ma, ale nie wiem, jak się zabiorę. O kurde. Jestem tak zgrzany, że to się w pale nie mieści. Zobaczcie, ile tego wyszło. Worek jest pełny. To jest 120-litrowy worek chyba. Taki. I ja pierdzielę, aż mi się ręka trzęsie. Wytargam to i postaram się gdzieś to jeszcze jakieś tam podsumowanie nagrać, jak wyjdę z lasu. Okej. Miałem nie sprzątać, ale rozerwał mi się worek, musiałem wrócić. Na szczęście znajomy jest tu niedaleko. Użyczył mi parę worków. Osoba, która też tu sprząta, także zabiorę jeszcze to i tam jest trochę. Dobra.
Ok, pozbierane do innego worka. Idę ogarnąć to, co mi się zaczęło rozsypywać w tamtym worku. I zabieram to do auta, podwiozę w miejsce umówione do zostawienia, do zebrania. Dobra, trzymajcie się. Ok, jestem przy aucie. Las opuszcza. Tyle śmieci zostały dozbierane. Już nie nagrywałem, bo nie było jak. Także trzy wory, ten plastik i trochę tam puszek, trochę jakichś gówien innych. Jestem przy drodze, także sorry za hałas. Śmieci wywiozę koło znajomego. Akurat mają do wyrzucenia śmieci. Ok, auto rozładowane. Zostaje to. Szkoda mi było wywalić. Może coś z tego zrobię. Trochę puszek, kapsli od znajomego za sprzątanie. Reklamóweczka. Darów natury, czyli jabłuszka, jakieś tam inne rzeczy. No i oczywiście pozdrawiam znajomego Konrada, który prowadzi profil na Facebooku Losowo Mój Dom. I tak, jeszcze jeden dar losu, ale to pokażę Wam już w domu. Ok, i tak, nagrodą od lasu jest taki oto grzybek, jest to kozia broda. Nie jest to odmiana dębowa, ani tam inna, to jest odmiana nieobjęta ochroną już od jakichś paru lat. Przepyszny grzyb, jedyny jaki przyniosłem, także za chwilę będę szamał, że tak powiem. Dobra, trzymajcie się ciepło.